Siemaneczko, z tej strony Kaskader. A dzisiaj jest kolejny vlog, bo lecimy sobie, poczekajcie, bo mi się coś bucik zepsuł. Lecimy sobie ogólnie, jak widzicie, tym sprzętem robić w pole. Chcieliście, żebym też zaczynał tak jak wiecie, jak to wszystko wygląda. Ogólnie jeszcze sprawdzimy sobie stan naszego oleju, bo może być za mało. Może być za mało i na pewno jest za mało. Tylko poczekajcie, znajdziemy sobie jakąś szmatkę. No, musimy trochę dolać. Musimy troszeczkę dolać. Więc moment, pójdę po olej i zaraz się widzimy. Dobra, jesteśmy z powrotem w sumie. Dolałem sobie trochę paliwa. Dolałem oleju. Powinno być już git. Niestety musiałem to, że tak powiem, uciąć. No bo jak sami wiecie, pies się uruchomił ogólnie. Jak sami wiecie, niektórych rzeczy no jednak niewskazane jest, aby pokazywać. Dobra, będzie git. Jeszcze trochę pospłynie, bo dolałem dosyć sporawo, trochę spłynie i będzie git. Ogólnie pies się uruchomił. Zawsze tak ma. Otwórzmy sobie tylną szybę. Szybie. Trzeba porządnie. Porządnie trzeba uderzyć. I ogólnie prawdopodobnie nie będziemy sobie zgrabiać tego, tylko po prostu przerzucimy sobie, żeby to jeszcze mogło trochę przeschnąć. Szkoda, że niestety nie posiada przetrząsarki, no bo jednak trochę deszcz zepsuł mi pracę, bo ostatnio padało. No i zobaczymy. Postaramy się przerzucić to na jedną stronę, a później no zobaczymy co. Ogólnie też jakieś deszczowe chmury są, trochę mi się to nie podoba, ale przerzucimy sobie na jedną stronę, żeby wiecie, sobie to trochę przegarnąć i będzie ok. Jak możecie też zauważyć, Kaziu ściął swoją lucernę. Bardzo ładna.
Ogólnie dużo komentarzy dostałem odnośnie tego, bym nagrał jakieś codzienne obowiązki. I obiecuję, że zastanowię się nad tym. Aczkolwiek no nie powiem. Nie mogę na razie powiedzieć, czy zdołam to zrobić, czy nie zdołam, bo jak już wcześniej też mówiłem na początku, niektórych rzeczy jednak się nie pokazuje w filmach. Bo niektórych rzeczy się nie pokazuje w filmach, ale zastanowię się, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie, chociaż ogólnie u mnie dużo też nie ma jakichś rzeczy, których jak długo trwa ten obszar, tak? Bo jak mamy małą gospodarkę, no to niestety no nie ma też za dużo rzeczy, żeby to wszystko robić. Dobra. Ogólnie tu jest wyżej, dlatego też będziecie mogli mi od razu zarzucać, że jest źle ustawiona zgrabiarka. Ale ona nie jest źle ustawiona, tylko po prostu niestety jest tutaj krzywe pole, nie? I ona będzie trochę kopciła, nie? W sumie to jednak jest trochę źle. Bo nie zabiera mi całego niestety. Dobra. Zaraz zobaczymy, jak to będzie. Powinno być git. Powinno być git. Zaraz zobaczymy. Ktoś się mnie pytał w komentarzach, jakim biegiem kosiłem lucernę. Jeździłem dwójką szosową. No bo u mnie tak po prostu się jeździ, jestem tak przyzwyczajony w sumie. Także no, jeździłem dwójką.
Ogólnie słoneczko grzeje. Słoneczko grzeje. Mamy godzinę gdzieś koło 17 już. Bo o 16 zawsze kończę praktyki tam w takiej firmie. No to mamy gdzieś godzinę 17 do 18 powinienem się wyrobić. Jak będę zgrabiał, prawdopodobnie będę robił sobie z 6 rządków jeden rządek. Czemu tak mało? Bym mógł zrobić z 4? Aczkolwiek zrobię sobie z 3, dlatego że wezmę i zruszę ten jeden rządek, który by był nieruszony, no nie? Tam niestety kopię w ziemi trochę, no ale tam jest narzucone właśnie ziemi dużo i niestety tak to jest. Tak więc wiem, że możecie mi pisać, że może nie potrafię zgrabiać czy coś, no ale zgrabiam u siebie już tak bodajże 5. rok, no coś takiego. I no i zawsze było ok, no nie? Zawsze było ok, więc teraz sobie jeździmy jedynką ogólnie. Jakieś 1000, 1200, 1300 obrotów. Bo niepotrzebne jest więcej. Jakbym miał większe obroty, to ogólnie przerzucałaby mi do tyłu, no nie? Zobaczcie. Przerzucałaby wszystko za siebie jeszcze. Więc no... O, zobaczcie, już teraz mniej kopię w ziemi. Już jest trochę płasko, więc mniej trochę kopię. Jest lepiej. A może pozwijamy sobie rządki, bo tak patrzę, że dosyć sucho jest. Miałem przerzucić po prostu na jedną stronę tylko, żeby Żeby to wszystko było ok, ale widzę, że jest dosyć w miarę sucha po tej jednej stronie, to myślę, że jak zwiniemy sobie ją na rząd, to będzie ok. Ogólnie jak już jest płasko, to idzie na dwójce, no nie? To też te obroty muszą być koło 1300, żeby nadążało odbierać.
Fill me up with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me up with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. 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 I'm safe and sound.
Crack it.
We lose ourselves in the spirit of things. We lose our sight when we put our trust in things of this material world, of things that fade away. Yet we keep coming back, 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 keep coming back. One last day of things we know.
Reaching for the stars. I wonder where you are.